Witam Was, panie i panowie, noworoczny Cube Draft, z tej strony Sołtys, Gamesmasters, Psychatog. Nasza ręka jest taka trochę ryzykowna, ale wydaje mi się, że do zatrzymania. Potrzebujemy jednego landu w dwóch drawach, więc to jest oczywiście realne jak najbardziej. Oczywiście najlepiej byłby w pierwszym drawle mieć ten ląd, ale no... Myślę, że zatrzymam. Myślę, że to jest po prostu ryzyko warte podjęcia. Oczywiście wiadomo, to jest Cube Draft, prawda? To się może potoczyć to wszystko tak szybko, że po prostu gość mnie zniszczy, zanim do tej siódmej, ósmej many dojdę, prawda? Ale wydaje mi się, że można zaryzykować. No, oczywiście dobraliśmy źle, więc tak powiem, ryzyko wzrasta tego, że nie damy rady, powiedzmy. O, Grim Monolith, no to trochę gorzej. Musimy turę oddać. On nam daje 3 landy, więc, czy 3 mana, więc to jakby pozwala na przykład nam zagrać Muldaję w drugiej, prawda? W trzeciej, przepraszam, w trzeciej. No, nie jest dobrze, krótko mówiąc. Jak oponent zabije nam tego typa, to w sumie się nic nie stanie. To jest fajne w tym wszystkim, że on może bardzo chcieć zabić tego Joragę, tą Joragę. A nam zabicie tej Joragi jakoś strasznie nas nie boli, prawda? Bo i tak mamy akceleracji na ręce sporo. Właśnie, użył Fire, żeby to zrobić. Okej. No oczywiście my nie dobieramy tego, czego chcemy dobrać. Mamy 8 kart. Musimy coś wyrzucić. Wydaje mi się, że wyrzucimy sobie... Chyba jednak Behemota, wydaje mi się. No, szansa, że go zagram w tej grze jest bardzo niewielka. A ten Trygon Predator jest tutaj dobry, prawda? Zabija mu tego Chalice'a. Mana Leak może być przydatny na jakąś bombę, którą będzie chciał wrzucić nam, że tak powiem, na głowę bezpośrednio. No ale generalnie sytuacja jest bardzo zła. No ta jedna mana nie chciała się pojawić niestety.
A bylibyśmy w stanie dzięki niej z miejsca bardzo szybko ruszyć. Oczywiście szansa na dobranie jednego landu w dwóch drawach to jest jakieś tam 70%, prawda? Więc myślę, że to było ryzyko warte podjęcia mimo wszystko przy tej ręce, prawda? Bo oczywiście to kwestia jest ręki. Jak widać, on gra jakąś też rampą, więc to jeszcze może mamy trochę czasu, prawda? Zagramy sobie chyba Sygnet. Tak, zagramy sobie Sygnet. Potem sobie zagramy Grim Monolith. I z tego Monolitha zagramy sobie od razu w tej samej turze Orakla. Chyba że dostanę landa, to wtedy zobaczymy, co zrobię wtedy. No, teraz oczywiście on już... Gain control of target artifact. No, bardzo nieprzyjemnie. <laughs> Ta karta jest w ogóle na mój deck niszczycielska strasznie, prawda? No. Czy będzie problem? Będzie spory problem. Teraz potrzebuję po prostu dobrać manę. 6 mana, 5 mana. Cloudskate. I zbounsuje mi land. Ok. No, chyba oddam turę w ogóle, po prostu w tej turze. To mi się wydaje, że oddam turę. Bo tutaj nie ma jakichś specjalnych szans na to, żeby coś więcej chyba w tej turze uzyskać niż skontrowanie. Po prostu niż skontrowanie czegoś, co ewentualnie on położy na stole. Czy będzie próbował położyć na stole. No ale generalnie strasznie mnie tutaj chłopak skrzywdził. <laughs> Znaczy, bardziej mnie skrzywdziła mana niż on. Oczywiście, ale... Bo teraz mogę zagrać to, Monolith i Mul daje, prawda? Ale on tego Monolitha mi przejmie, prawda? Więc to jest też takie, no... Takie sobie zagranie. Na szczęście, no, gość nie ma kart na ręce, znaczy ma dwie karty, tak? Z czego jedną musi, dwie musi wyrzucić, tak? Czy jedną musi wyrzucić? No, okej, czyli się tam po prostu poprzewijał. Rzucił Thoughtseize'a, tak? No okej.
<clears throat> Na to nie poradzę nic za bardzo wiele. Wrzuci mi chyba Grim Monolith w ogóle. Albo nie wiem co. No zobaczymy zaraz. Predatora, okej, no to był chyba dobry plan. To był dobry plan. No my musimy zrobić to, co musimy zrobić, co musimy zrobić, czyli zagrywamy sobie Forest, Grim Monolith, Null daje. Okej. No dostaniemy tego slime'a, co jest też ok. Fact or Fiction, ok. Fact or Fiction to jest nieprzyjemna rzecz. Damy mu albo Vensera i dwa landy, albo Moxa i... Nie. Albo Vensera i Moxa, albo dwa landy i Throata. Tak jest chyba najlepiej. Chociaż wiadomo, no pewnie weźmie tego Vensera tak czy siak. Wydaje mi się, że Venser po prostu jest lepszy w tym momencie dla niego. Co wylądowało na grobie? No tak, wziął Vensera, tak jak myślałem. Okej. Zagrywamy sobie Frościka. Wbijamy się w Fajdena.
Okej. I zagram sobie chyba po prostu... Zagranie Muldriftera oczywiście jest średnie. Zagranie Slime'a jest też średnie. Zostanie za kontrą jest chyba jeszcze gorsze. Wydaje mi się, że muszę tego Vensera, że tak powiem, zmusić do pojawienia się w grze. I najlepiej to zrobić chyba... Znaczy, wydaje mi się, że najlepiej po prostu dobrać dwie karty. I zostać za kontrą, no bo tutaj wiadomo, że on mnie bardziej bije niż ja jego, prawda, ale on chyba w ogóle zapomniał, że ja mam tego Manalika. To dosyć zabawne w ogóle. No ale okej. Zagramy sobie oczywiście landa, oddamy turę. Okej.
No gość ma na ręce szafira, którego oczywiście jest w stanie przewinąć sobie. No i jest w stanie tam cały czas tym Fadenem niestety odpowiedzi szukać, prawda? Okej, będzie nas bił. No wydaje mi się, że w tym matchupie nasze życie oczywiście jakieś tam znaczenie ma, prawda? Ale nie aż takiego, nie aż takie, które by jakby było decydujące, wydaje mi się. A zabije, strzeli mi w Orakla chyba. Mi się wydaje. Nie, strzela we mnie. Okej. A teraz to trzeba pomyśleć, bo tak, tym Zarekiem jest w stanie mnie zabić, prawda? Muszę ja jego zabić, tego Zareka. Na pewno zagram sobie kartę z góry za free. Zagram sobie... Wydaje mi się, że najpierw zaatakuję w tego Zareka, żeby go na pewno zabić. I muszę zagrać chyba Slime'a. Land. Slime. I Pestermite'a, prawda? Użyć. Mam Memory Lapse. No okej. Niech będzie. Jak masz Memory Lapse, to okej. No to zagramy sobie oczywiście Pestermite'a. Stapujemy Solemna chyba, żeby nie dobrał karty. Jak ma removal, to bez znaczenia, prawda?
Zablokujemy. I teraz jeżeli on użyje zdolności +1 tego Feidena, to przegra. Chyba że mnie zabije, prawda? Bo jeżeli mnie nie zabije, to ja zabijam jego, bo przewijam mu 10 kart, a on ma 10 kart. Więc tutaj jeszcze się może wiele fajnego dla mnie zdarzyć. Oczywiście, jeżeli ma jakąś odpowiedź jakąkolwiek, to jest koniec, prawda? No coś się dzieje. Olivia Voldaren. No nie fajnie. Okej. Zagramy sobie darmowego landa. Chociaż w sumie zagram sobie chyba najpierw po prostu Avengera. Aha, ona ma flying, ale jestem matołem. <laughs> Zapomniałem zupełnie, że ona ma flying. Ale to w sumie nic nie zmienia, bo ja nie mam żadnej odpowiedzi na tego flyera. Ale zapomniałem, że on w ogóle nie musi przecież nią nic zrobić, on może po prostu zaatakować we mnie. Ech. No tak, no zupełnie nie ogarnąłem, że przecież ta Olivia ma flying. No teraz pytanie, co bym mógł zrobić z tym? No nie wiem, mógłbym szukać coś giftsami, to jest jedyna opcja w tym momencie, tak? Szukaj coś giftsami. A mogę zaatakować w tego Faidena po prostu. Jeśli zablokuje, to spoko. Zablokował, no twardziel jest. Po prostu chyba wie, co mam na ręce, ma spisane, tak? No trudno, okej. No nie, nie mogę tutaj nic zrobić, prawda? Za długo, za długo byłem bez landów, ale jego deck nie jest jakiś świetny, wydaje mi się. Znaczy jest okej, ale nie jest jakiś świetny.
Zobaczcie, że byłem w stanie jakby toczyć może nie równą, ale prawie równą walkę. Mimo tego, że byłem tak bardzo w tyle, jak chodzi o landy, prawda? Okej, zabrałeś. Tak. Okej. No, w każdym razie troszkę nierówny pojedynek. Możemy zagrać tym Revokerem, żeby mu wyłączyć tych wszystkich nieprzyjaznych misiów. Regrowth. Regrowth. Chyba nie. Ale Force Spike mnie ciekawi. Wydaje mi się być ciekawą ta karta na niego. Ten Force Spike. Co jest na niego słabsze? Nie, w sumie tego Revokera sobie daruję jednak. Bo on ma tego gościa, który przyjmuje, prawda? No nie wiem, czy to jest sens tym grać. Albo tą Joragę sobie darować. No, daruję sobie Joragę, bo ona jednak potrzebuje dwóch mana, prawda? Gdybym na jej miejsce miał elfa dowolnego, to ta gra by się skończyła o wiele szybciej. I to chyba dla mnie dobrze. Pozytywnym rezultatem dla mnie. A tak to niestety miałem akurat Joragę, potrzebowałem do odpalenia jej dwóch landów i było gorzej. No okej, tutaj mamy oczywiście keep. Okej. Przeciwnik się poddał. Z jakiegoś powodu. Spoko. Dosyć to jest zabawne, no ale okej, no cóż, nie wiem, nie za bardzo rozumiem, ale jak widzieliście, gość po prostu się poddał. Nie wiem, czy to jest jakiś misklik, czy po prostu Nie, po prostu nie wiem, musiał iść czy coś w tym stylu. W każdym razie, no, że tak powiem, darmowe zwycięstwo. Oczywiście to się zdarza też na Magic Online. No, tak samo mnie się też zdarzało nieraz, że po prostu musiałem wyjść i niestety poddawałem grę. Także no cóż, przykro mi, że akurat w tej sytuacji, kiedy nagrywam ten draft, to jest, bo to wiadomo, że dla was nie jest zbyt bardzo entertaining, że gość się po prostu poddaje i nie ma walki, no ale mam nadzieję, że w kolejnych rundach już będą przeciwnicy walczyć do końca i oczywiście zamierzam je wam pokazać, więc